Boys, they're handsome and strong.
Witajcie, moi kochani. Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was w e, Klubie Romantyki Cieniach Seintfortu, gdzie tutaj je znajdę. <laughs> Ojejku. E, sezon pierwszy, odcinek szósty. E, jak widzicie, stan diaksów jest pięćset dwa, czyli no taki, hmm, nie jest źle, ale pewnie się zaczną spłukiwać na cienie i na córkę księżyca. O matko, ja dopiero piętnaście procent przeszłam. Ale kochani, obiecuję Wam, że będę się bardzo starać, żeby te diaksy wzrastały, jak będzie kolejna aktualizacja i tak dalej. I nie zawiedziecie się na odcinkach, także już bez przedłużania przeczytam Wam opis. Yy, coraz bardziej tracisz rozum, a może to wszystko dzieje się naprawdę? No cóż, pewnie to wszystko dzieje się naprawdę, tak coś sądzę. No ale bez przedłużania już grajmy. Witajcie kochani, już wracam, wszystko się ładuje. Musiałam zajrzeć na y, fandom, y, żeby zobaczyć opis odcinka, stan diaksów i tym podobne rzeczy. No już bez przedłużania, jak widzicie, wszystko się załadowało. Mam nadzieję, że muzyka jest włączona. Dobra, chyba jest to sztos. Rozdział szósty, szkolna codzienność. Przez mgłę usłyszałaś głosy. Patrzcie, faktycznie jest efekt mgły. Sara, co się stało? Pomóż mi ją podnieść. Właśnie tak, ostrożnie. Tato, my... Z tobą porozmawiam sobie później. U, nie, za dobrze. Wszystko znów pogrążyło się w mroku. What, what, gdzie ja jestem? Ostatecznie odzyskałaś przytomność już w domu. Mama przyniosła kubek herbaty. Nie jest za dobrze. Mama pewnie będzie zła, że tak się wychmykamy. A tam patrzcie, jeszcze jakiś łosoś leży. O matko. Ojejku, kochani, po prostu się rozśmieszyłam, bo to wygląda jak jakiś łosoś po prostu. Nie wiem, czy to przez święta, że na święta jadłam łososia, <laughs> ale po prostu mm, pewnie za dużo tego wszystkiego. Ale to potem wam powiem. Dobra. <laughs> Fajnie, że dobra. A może się przebierzemy, co? A te okulary ładne są. A staniemy na razie w make-upu. Make-up. Uuu, o, o, wiem, wiem, kochani, mam pomysł. To założymy. I okulary. Bo w końcu trochę wydałam na diaksów, więc korzystajmy z tego jak najwięcej. Dobra, teraz wyglądam normalnie jak gwiazda. Przepadają dzieci, a ty bierzesz i pośrodku nocy biegniesz do lasu? Przepraszam za to, wybacz mi. No co za dzieciak. To moje życie, chciałabym po- chciałam pomóc znaleźć Candy. No ogólnie rzecz biorąc to, jaka ja jestem? Ja jestem taka, kochani, że jak się czasami zdarza mi pokłócić z moimi rodzicami, to zwykle mówię im, że a ja jestem prawie dorosła i w ogóle jestem dorosła i tak dalej, no to ja mogę wszystko i w ogóle. No ale tutaj jest inaczej. Ja chciałam pomóc Candy i powiemy, że chciałam pomóc. I co znalazłaś? Hmm.
Candy znajdą bez waszej pomocy. Nie powinna się w to mieszać. <clears throat> No tak, tylko że jakoś jeszcze jej nie znaleźli i jakby nie jest za dobrze. Mama pocałowała cię w czoło, ale wiedziałaś, że jest jeszcze zła na ciebie. Idź spać, jutro szkoła. Poszłam spać, ale jak? Wystraszyło, byś zamknęła oczy i słyszałaś ten diaboliczny śmiech. O, Luna się obudziła. Sorry, kochani, po prostu się... Minęła już połowa lekcji, ale nijak nie mogła się skoncentrować. Głowa wciąż boli. Co tam było w lesie? Nie lepiej o tym nie myśl. Jak będziesz o tym myśleć, to gwarantuję ci, że zwariujesz przez to, bo po prostu myślenie to jest takie... No takie zadręczanie się tym. Sara? Miss Baker, mimo że tak naprawdę dzisiaj wygląda tak jak każdego innego dnia w tej historii, to zawsze mnie tak przeraża, jest taka... <laughs> Nie lubię jej! Jest taka straszna. Jakbym miała taką nauczycielkę w szkole, to bez kitu ja bym się jej bała, masakra. E, Sara jest smutna. Sara! O, jeszcze pokłóciłam się z rodzicami. Mama krzywo trze, teraz na mnie patrzy. Aha, ona nas woła, a my nie słyszymy tego. Sara! Tak? Twoje zachowanie jest skandaliczne. Nie przygotowałaś się, a teraz jeszcze... Je, teraz jeszcze nie słuchasz. O nie. Skandal! Zamknęłaś podręcznik. Kurde, jest koniec lekcji. Masakra. Lekcja skończona, ale nie dla ciebie, Sara. Zostajesz dziś po zajęciach. Nie możesz mnie zmusić. Nie, chyba ci pogięło. Ja, w sensie ja tak normalnie, ja bym, gdyby mi tak coś takiego w tej szkole powiedział, to ja bym po prostu wybuchła. Bo ja tak nienawidzę szkoły. Chociaż, chociaż kochani, nie jest ze mną dobrze. Myślę, że czytanie historii o Lucyferze na Wattpadzie <laughs> coś ma z tym wspólnego. <laughs> Nie, ja po prostu czytałam chyba z pięć opowiadań o Lucyferze. Ja się tak zakochałam, to jest masakra. I ja i Lucyfer jakieś w ogóle polecam, fajne są. Ja w nocy to czytałam, ja płaczę. Matko święta. No ogólnie nie jest za dobrze. Nie jest za dobrze, tyle wam powiem. Myślę, że nie muszę mówić o konsekwencjach twoich nieobecności na zajęciach dodatkowych. <laughs> Boję się nie przyjść, niestety. O, patrzcie, tam taka dziewczyna w zielonej bluzce wygląda trochę, jakby była trochę niewidzialna, tak w połowie ten. A to nie wiem, czy to z powodu odległości, czy po prostu miał być taki efekt. <clears throat> Raczej pewnie z powodu odległości, ale to tak fajny, taki, taki, do takiego klimaciku, nie? Nie trać nerwów z powodu missus Baker. Mnie jest wszystko jedno, nie chcę mieć tyłów. Wszystko mi jedno. Na naukę walimy, kochani, bo ja, bo ja, bo, no bo jesteśmy sobą.
Aż tak? Tylko nie mów jej o tym, dobra? A jak twój ojciec? Słabo pamiętam, ale wczoraj chyba był bardzo zły. Nawet nie mów. I tak nie żałuję, że poszliśmy szukać Candy. Ja też nie żałuję. Przynajmniej coś próbowaliśmy zrobić. No próbowaliśmy, ale biedna Candy, co się z nią dzieje? Cześć! Co robisz? Bobby prawie z głową wyszedł do swojej szafki. Szukałem inhalatora. Psz, teraźniejszość. O! Przez dwa odcinki chyba nie było powrotu do teraźniejszości, wróciliśmy. Bobby potrząsnął inhalatorem i pus- <clears throat> musknął sobie w usta. Ciągle jeszcze chorujesz? I ta Sara z teraźniejszości, powiem wam tyle, nie wygląda zbytnio dobrze. Już nie tak strasznie, duszę się tylko kiedy mamy silny stres. Psz! Teraz też masz stres. Dzieje się coś diabelskiego. Czy tylko ja to widzę? Wy mówicie, po, mówicie, a po ścianach skaczą cienie. To od świec, Bobby. Dobrze przynajmniej, że tutaj widać, że jest Candy, to znaczy, że jakoś przeżyła. Ale masakra zmieniła się, w sensie... Chodzi o to, że ona tam była taką dziewczynką, ma w ogóle inne włosy, chociaż da się rozpoznać. Tak się bardziej ciemno ubra. Chociaż to pewnie z tego pogrzebu, którego pierwszego odcinka cieni nie nagrałam. Nie, i jak mówiłam, już nie nagram i nic z tego. A! Ustawienia mi się <laughs> włączyły. Boże, kto tak reaguje? Dobra, kochani, ogar. Za oknem kilka razy przebiegła jakaś sylwet-, sylwetka. A może chcecie zapowiedzieć, że nie zauważyliście? Zadziałała wyobraźnia? Mam wielką nadzieję, że to tak. Jesień, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Nie możesz znaleźć? Nie, rodzice mnie zabiją. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Matko święta, kto to woła? Jakieś matko z wyrole. Aha. Gdzie? Gdzie? Nie mogłaś pojąć, skąd dochodzi dźwięk. Chyba z magazynku. Drzwi były otwarte. Ostrożnie zajrzałaś do środka, nie wchodząc. Może lepiej nie pchać się w paszczę wilka? Sara? O nie, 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 Boże, to ten psychopatyczny woźny. Ja nie, nie śmieję się naprawdę z osób upośledzonych, ale gra chyba jednak tak. Znaczy ja nie mówię, ale po prostu... Znaczy nie mówię, że ktoś się śmieje, tak, ale po prostu naprawdę ten woźny poprawiał taki nastrój, że po prostu naprawdę nie jest za dobrze. Nie zdążyłaś się zorientować, co się dzieje, a gdy woźny złapał cię za rękę, wciągnął do środka i zamknął drzwi. Matko święta, psychopata! Co pan robi? Sara! Derek szarpnął za klamkę, próbując wejść. Z tobą wszystko okej, matko, zamknął mnie tu ten psycho... On mnie zamknął! Milcz! Lepiej powiedz, Candy się znalazła? Czego on chce? To pana nie dotyczy, na razie nie.
Mm, lepiej go nie prowokować słowem, to pana nie dotyczy, bo się zdenerwuje. Ciekawe, jakie to ciekawe. Co konkretnie? Ciekawe, co z nią. Nie rób takiej miny, bo ja, bo ja po prostu nie... Pan coś wie. Nic, co mogłoby ją znaleźć. Spróbowałaś otworzyć drzwi, ale odepchnął twoje ręce. Czego pan ode mnie chce? Woźny przylgnął do ciebie, powąchał twoje włosy. Ach, co ja czuję, strach, boisz się? No, myślę, że każdy na zdrowych zmysłach, gdyby zobaczył pana w takim stanie, by się bał. Ach, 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 i to to... Matko, co? Proszę się odczepić. Co robić? Bronić się, wołać o pomoc. Brońmy się, jesteśmy silną, niezależną <laughs> kobietą. Pięć, a, czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Mówiłam, że mam pięćset, a mam cztery, miałam pięćset dwa. Pomyliłam się. Odepchnęłaś go. Woźny poleciał na regał, upadły na niego wiadra. Ała! Chciałaś uciec, ale wstał i zagrodził ci drogę do, do drzwi. Nic nie zrobisz? Dlaczego tak się boisz? Przecież chcę pomóc. Ahaha, to takie zabawne. Strach ścisnął gardło. Nie wiedziałaś, czego oczekiwać od tego człowieka. Nie dziwię się. <clears throat> Co się dzieje u niego w głowie? Pod ręką było tylko kilka wiader i mop. Nie podchodź! Lepiej broń się wiadrem mopem. Wia- wiadrem! Szybko! Rzuciłaś w niego metalowym wiadrem, trafiając w głowę. O kurde, to mogłam mu zrobić krzywdę. Chciałaś rzucić jeszcze jedno, ale podniósł ręce. Nie rzucaj, nie trzeba. Przecież chciałem pomóc. Dziwnie pan pomaga. Dotknął głowy. Ała! Woźny zrobił krok naprzód. Sprężyłaś się, gotowa do obrony. Plus jeden obraz. Za to, że przywaliłam mu wiadrem. No mogłam w sumie mopem, bo to takie mogło zaboleć. Trochę chyba przegięłam. Troszeczkę. Bez słowa otworzył drzwi. Ciekawe, czy Lucek pozwoliłby mi się wybić. Ciekawe, czy to było przyjemne w trakcie stosunku. Boże, co jak... Nie, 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 nic nie, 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 spokojnie. Nic. Do komórki wpadł Derek. Ty jesteś walnięty, czy co? Co ty wyrabiasz? Derek ścisnął woźnego za ściany. Aha, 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 botku święty. Śmierdzicie strachem, ależ to zabawne. On się nabija. Myślę, że lepiej zostawić go, opowiedzieć o tym dyrektorowi. Jeśli opowiem o tym dyrektorowi, nie wiadomo, jak on się później będzie zachowywał. On jest po prostu niegroźnym świrem, nic tam takiego... Dobra, zostawmy go tak, jak jest. Wybór wpłynie na rozwój historii w przyszłości. Co? Dlaczego? On przecież cię zamknął. Popatrz na niego. On przecież nie jest całkiem normalny. Tym bardziej, dlaczego biorą takich do pracy? Zostaw go. Derek pomału puścił woźnego. A ten od razu zniknął w korytarzu. Zostawmy go, i tak jest jakiś po, po, popieprzony. Po tym, co się stało, postanowiłaś odetchnąć świeżym powietrzem.
O nie, znowu mi się coś zacięło, cięło, kochani, przewinęło się, przepraszam. Zniknięcie Candy, dołu z robakami, szalony woźny, co będzie dalej? Powiem tak, lepiej, lepiej o tym nie myśleć i nie wiedzieć, bo od razu mówiłam, że kochani, że jak cienie u mnie oglądacie, no to możecie się nabawić horroru, bo tutaj jest tak horrorowo, nawet jest napisane, że to horror. Taka tajemnica, horror i oczywiście romans. W każdym jest trochę romansu, ale chyba w tej historii jest dość nie aż tak dużo. Poczułaś, że ktoś podszedł z tyłu i odwróciłaś się. Co się dzieje? Czego chcesz? Też się cieszę ze spotkania. Mi... Mitchell? O nie, przypomniała mi się ta jego mina. Chyba w którym, nie pamiętam już w którym odcinku, bo aż tak dokładnie nie pamiętam, ale pamiętam, że w którymś odcinku zrobił taką minę tego bałwana, klauna, po prostu Andy, no. Uff, nie rób, proszę. Mm. Dobra, przejdziemy do rzeczy. Słyszałaś pewne plotki i nie dochodząc prawdy zwaliłaś na mnie winę. Ja nikomu nic nie mówiłem. No tak, przywaliłam ci ostatnio z liścia, z tego co pamiętam. Pewnie. Sara, posłuchaj. Mitchell położył ci ręce na ramionach. Popatrzył w oczy. Eee, zabierz! Łapska. Sorry, kochani, że taka jestem, no nie. Ale w cieniach po prostu jestem załamana tym, że w cieniach nie znalazłam sobie jeszcze postaci romansu. Jest mi tak przykro. Bo wiecie, bo jak chcę mieć postać romans, nie, to ja chcę mieć kogoś, kto naprawdę jakby na to, jakby to powiedzieć. Kogoś, kto ja chcę, żeby był tą postacią romans. Pamiętam, że jak grałam w Córkę Księżyca, to jak ja zobaczyłam Wiktora, w sensie, no wiadomo, Lucy najlepszy, nie? Ale po prostu jak zobaczyłam Wiktora, to ja wiedziałam, że ja będę szła z nim w romans. A po prostu jak się dowiedziałam, że w sekrecie jest Lucyfer, to od razu, i nieważne jakby był ten, ten, to ja wiedziałam, że będzie romans taki, że aż nigdy tego nie zapomnę. A tutaj <laughs> nie mam postaci romansu jeszcze, ale coś czuję, że w końcu znajdę. Mogę się nie doczekać, no ale cóż. Może będą jakieś nowe postacie. Bo chyba są trzy sezony y, cieni. Sorry, kochani, że tak tego przerywam, no ale chciałam się, wiecie, pogadać z wami trochę. Zaraz będziesz miała dowód. Ej, chodź tu. Zza rogu wyszedł Steve. Hejka, co on tu robi? Powiedz jej, co o mnie mówiłeś. Co? Matko, Mitchellowi tak naprawdę zależy, żeby mi prawdę powiedzieć? O co chodzi? What the fuck? Ja w ogóle to... <clears throat> Przestań mamlać. Wcześniej jęzor ci latał, więc teraz się nie mamlaj. Mitchell mi nic mi nie mówił. Ja po prostu chciałem, żeby wszyscy myśleli, że ja i <clears throat> Mitchell jesteśmy kumplami. A dlaczego? Bo Mitchell jest popularny i dlatego założyłaś bluzkę z napisem Saintfor.
Skąd wiedziałeś, że ja i Mitchell byliśmy na polanie? Adele mi opowiedziała, a całą resztę też ona wymyśliła. Aha. No, bo Adele była wtedy zazdrosna trochę o Mitchella, bo to jest jej były. Ale niech się nie martwi, bo ani Luka, ani Mitchell, ani nawet Steve, ani kto tam jeszcze jest w tej historii, Derek, ani Bobby, żaden z nich nie ma u mnie najmniejszych szans. No cóż, surowo, ale przynajmniej ja chcę sobie wybrać, kochani, na romansa kogoś, kto na to zasługuje. Ja naprawdę jestem niewinny. Mitchell, ja, przecież ja myślałem, że to prawda. Odmaszerować. Mitchell! Powiedziałem, odmaszerować, ale się wkurzył, o kurde. Proszę bardzo. Teraz mi wierzysz? Być może nie. W sumie to myślę, że te wydarzenia z tą Adele, ona była wtedy na mnie zła, więc, więc w sumie to wierzę mu. Wierzę. Nie ma się co gniewać na, chłop-, na chłopaka. Znaczy nie, nie my, my, my boyfriend, tylko chodzi o to, że y, nie gniewam się na niego, bo jak bitch po prostu, y, no możemy być friend, nie? Możemy. Y, tak już lepiej. Nie powiedziałam, że wierzę. Na razie i te, tego nie wys-, <gasps> O nie, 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 tylko nie ta mina, proszę, ja bła-, Ja błagam, proszę, nie rób tego, ja się bałam, że to zrobisz. Ja cię prosiłam. Dlaczego ja, dlaczego jak y, niektóre postacie, jak mają te miny, na przykład w Sekrecie, y, to na przykład taki Lucek, to jak taką minę robi, no to po prostu tylko z tak wyskoczyć, ale jak ty, ty czy nie wiem, czy Andy, to po prostu tylko siąść i płakać. <laughs> Przepraszam, kochani, za to, że tyle tam o ludzku, no ale no muszę. Ale dobra, już. Co powiesz na wagary w kinie? Wagary? O kurde! Powiem wam, kochani, szczerze, że teraz taka trochę coś na temat mnie, taki fakt, fakcik. Ja nigdy, nigdy, nigdy jeszcze nie byłam na wagarach. Naprawdę. Yy, znaczy byłam na takich mini, ale nie wiem, czy to można nazwać wagarami, bo była taka sytuacja jakby, że yy, był chyba drugiego września i był taki jakby pierwszy dzień szkoły, wiecie, taki normalny, że no, że jakby już były lekcje i tak dalej, ale plan był jeszcze unie-, nieuregulowany. Ja nie byłam pewna, czy mamy tą ostatnią lekcję, czy nie. No i nie byłam na tej lekcji, ale to była taka pierwsza nawet z tego przedmiotu, bo to był W O S, taka organizacyjna trochę, więc to chyba się nie liczy, bo po pierwsze dużo osób z mojej klasy wtedy nie poszło na tą lekcję i tak, i tak, a to głównie dlatego, bo nie byliśmy pewni, czy ona jest, czy nie, więc myślę, że to nie może się zaliczać za bardzo do gadarów, do, <laughs> do wagarów, przepraszam, bo to też był początek roku, wtedy to bardzo dużo osób jeszcze opuszcza, a ja tego nawet nie zrobiłam złośliwie, ale pewnie będę w końcu wagarować. Chociaż jeszcze nie wagarowałam, tylko chwała mi, bo chwała mi za to, yy, bo to znaczy, że W sensie ja bardziej miałam coś takiego, że jak nie chciałam być w szkole, bo miałam tak, to ja po prostu czasami chciałam, żeby mama mnie zabrała do domu, ale to bardziej mówiłam, że jestem chora, bo ja po prostu no niezbyt lubię szkołę, wręcz nie znoszę. Ale to nie tylko też relacje i tego typu rzeczy, ale już nie będę nad tym rozwodzić, może kiedyś o tym w innym filmiku odpowiem. Po prostu już gadam o tym pewnie z pół godziny, nie no, żartuję oczywiście. Mitchell po prostu do kina. Kina, które do niczego nie zobowiązuje. Naprawdę chciałbyś się trochę rozerwać? Dobrze. <laughs> Droga ostrożności, nie chciałabym uciekać z lekcji. Uuu. No co ty, Sara? Ale grzeczna. Ale mam plan, jak uczynić moje wagary bardziej oficjalnymi. Dyrektor poprawił kwa- kwartał westchnął. W jakiej sprawie? Naprawdę poszłyśmy do dyrektora? Okej. W ostatnim czasie tyle się wszystkiego wydarzyło. Przeprowadzka była niełatwa. Przepraszam, że tak pana męczę, ale... O, <laughs> ukryłaś twarz w dłoniach. A, scena. Yy, będzie pewnie scena, że tak źle się czuję w tej szkole, chcę iść do domu. Więc to łzy? <laughs> Stres, rozumiem. Może powinnaś pójść do szkolnego psychologa, to świetny rozmówca. O nie, nie, ja po prostu te wszystkie nerwy. Znów zakryłaś twarz i postarałaś się, by dla lepszego efektu zadrżały ci ramiona. Dyrektor pokręcił się w krześle. Może lepiej, żebyś poszła do domu i odpoczęła. Yes, y, tak, pewnie tak. No i świetnie. Więc mogę iść? Oczywiście. Wow. Oficjalne <laughs> wagary. Udaję, że się źle czuję. Chociaż pewnie po tych wydarzeniach ja bym pewnie też nie wychodziła z pokoju. Znaczy do przyjaciół tylko. Bym płakała. Wszystko załatwione? Tak, schowałabym się pod kołdrą. No to chodźmy. Mitchell jest na nieoficjalnych wagarach. Uuu, kino. Jakieś takie inne niż było kiedyś. A patrzcie, jaki znak, exit. Takie jak teraz, nowoczesność idzie w górę. O tej porze dnia w kinie nie było zbyt wielu ludzi. Jaki film chciałabyś zobaczyć? Może Koszmar z ulicy Wiązów, Gwiezdne Wojny, desp- des- Desperacko szukam Susan. Mm. Wiem, że są tutaj pewnie fani, fani Gwiezdnych Wojen, a ja szczerze wam powiem, że nigdy nie oglądałam, więc nie wypowiadam się, nie mogę oceniać. Koszmar z ulicy Wiązów też raczej nie, ponieważ po prostu e, ta historia i tak już jest horrorem. Myślę, że sobie nie dokładamy bodźców, przynajmniej, nie wiem, możecie wy dokładać, ale ja myślę, że ja nie jestem na to gotowa psychicznie. Desperacko, może to Desperacko szukam Susan. O porywaczach. To chociaż ty taki pewnie koszmarny. A co tam, laleczka Chucky. <laughs> O Jezus. Uwielbiam Madonnę. Tak, wszyscy teraz za nią szaleją. Ty też? Nie sądzę, żeby mógł za kimkolwiek szaleć. Ach, tak.
Te okulary, co mi dała Adele, naprawdę są ładne, powiem wam szczerze, podobają mi się. O, patrzcie, jaka jaka dziewczyna siedzi z popcornem. Jaki ma strój, taki lekko wyzywający i lekko, lekko taki starodawny. No nie wiem, co gadam. <laughs> Zapach popcornu, przyciemnione światła i ogromny ekran. Ty i Mitchell zajęliście najlepsze miejsca. Prócz was w sali nie było prawie nikogo. Madonna była jak zawsze przebojowa. Uuu. Z zachwytem śledziłaś akcję, nie mogłaś się nie zauważyć urody piosenkarki. Ciekawe, czy ona się podoba Mitchellowi. Naprawdę o tym teraz myślisz, Sara? Wow. Zauważywszy twoje spojrzenie, powiedział. Szczerze mówiąc, nie rozumiem, co ludzie w niej widzą. A, czyli <clears throat> nie podoba mu się. Ma w sumie jakąś taką smutną minę. Jest ładna. Ładnych dziewczyn jest dużo. O, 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 nie rób tego, proszę. Mitchell otoczył cię ramieniem, dalej oglądając film. Przytulić się do niego, odsunąć jego rękę. Mm, okej, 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 dobra. Był dla nas miły, coś tam nas przeprosił. Przytulić się możemy, ale kochani, od razu mówię, nic z tego nie będzie. To będzie tylko front, okej, okay, friendship. Front, front. Przytulić się do niego możemy. Przesunęłaś, twoje stosunki z Mitchellem poprawiły się. Muzyka trochę się zmieniła na niepokojącą i już zaczęłam tego żałować. Przesunęłaś się bliżej do Mitchella. Pocałował cię w czubek głowy, nie przestając oglądać filmu. To jest krępujące. Jego oddech był miarowy. Kiedy przypadkiem go dotknęłaś, naprężył się, nawet lekko drżał. <clears throat> Mitchell wyglądał na spokojnego, ale czułaś, jak bije jego serce. O Boże, mi też kiedyś tak było serce, jak się zakochałam. To były czasy. <laughs> O nie. Ciekawe, jak wiele dziewczyn wpadło w jego sieci. Nie myśl o tym. Ty nie wpadniesz, baby. Cyk. Nie chciałabym stać się jedną z nich. Nie będziesz, baby. Wszystko dobrze? Dziwnie patrzysz. Po prostu myślałam. O czym? O nas? Nie przejmuj się tym. O, to, to, to na pewno nie powiem, że o nas. Po pierwsze, za dużo diamentów, a po drugie, spowoduje to skutki, które będą już nieodwracalne. Jeśli coś cię niepokoi, powiedz mi. Wszystko w porządku. Z przed, przedniwem, że ja myślałam yy, rzędów, yy, że to Mitchell zada jakby to pytanie, a nie Sara. Czy to tak z Luke'iem było? I że tam będzie mogła wybrać, bo czasami można grać chwilę inną postacią, bywają takie momenty.
Więc myślałam ogólnie, że to Mitchell będzie się mówił, że myślałem tam albo o niczym, albo trochę o nas i w ogóle, że będzie wybór za diaksy, a się pomyliłam. Mi się chyba pomyliło z inną postacią. Hehehe. I przednich rzędów rozległo się pełne rozdrażnienia psz, psz. Nie lubię tych tu rozmów. Poza... Aha, że trz, psz, że cicho mamy być. Pozostałą część filmu oglądaliście w ciszy. Spoko, oglądaliśmy w ciszy. Ciekawe, czy to już koniec. O, jak ładnie świeci ten ekran. Mam dla ciebie propozycję. Aż się boję. Chciałbym zrobić sobie nowy tatuaż. Uuu, fajnie. <laughs> Nie chcesz pójść ze mną? Żebym się tak nie bał. Tak, mogę iść w sumie, to interesting, ale po przyjacielsku tylko. No pewnie, boi się. Ale dlaczego nie? Tak, jasne. Nawet nie było wyboru za diaks, to w sumie fajnie. Super, to niedaleko. Uuu, ładnie tu. Michelle, brachu, to się sprawdza. Cześć, Miki mi. Miki, o Boże, to jest Miki. O ja walę. Psz, nic nie mów. Tam mówili, a, a w sekrecie si, a tutaj psz. <laughs> Boże, dostałam ataku. Matko, nie mogę po prostu, ja nie mogę. Po prostu mnie to tak rozśmiesza. Ale w sumie dobrze, nie ma co się bać, będę się śmiać. Zaraz powiecie, że to nie jest horror, tylko komedia. Orzeł czy wilk? Co powiesz, Sara? Może... A, że jaki tatuaż, orzeł czy wilk? Mm. Wilki to były zespół w tym, w rytmie namiętności chyba. Mm, mroczne wilki? Nie, orzeł. Orzeł chyba. Wydaje mi się, że orzeł. Orzeł, dumny ptak. I wolny. Miki, osłyszałeś? Tak, zrobimy. A jaka piękna pani. Mm. Nie chcesz tatuażu? Och nie. Niekoniecznie dużą. Można coś ledwie zauważalnego. Nie planowałam tego, no dobrze. Oczywiście, lecimy na całość, no coż by tu. Fajno. Wybierz, bo ten obraz tatuaż. Fajnie. W sumie to ja bym chciała mieć, kochani, może jakiś kiedyś malutki tatuaż, ale bardziej to bym chciała mieć kolorowe włosy, w sensie chciałabym mieć włosy całe niebieskie, po prostu I love it. Bardzo bym chciała. No i być troszeczkę taka cieńsza.
I ubierać się w ścisłe ubrania, w którym zarąbiście wyglądała. Mm, I dalej to już lepiej nie wiedzieć. <laughs> Podczas gdy Miki tatuował plecy Mitchella. Przeglądałaś katalog ze wzorami tatuaży. Uuu, będzie pewnie wybór za diaksy. Lisica! Oh my... Uuu, lisica. Mm. Chyba nie do tej historii. Lisica to chyba do tego. Do Meiki. Do legendy wierzby. Abstrakcja? Hmm, sama nie wiem. Motylek. Kwiatek. Szczerze? Tak szczerze, tak całkowicie szczerze, to najbardziej mi podpasowuje kwiatek, który jest za darmo. I wybieramy kwiatka. Fajnie wyszło. Inaczej u mnie nie bywa. No super, ale ciekawe, co powie my mom, kiedy się dowie, co ja ogarnęłam. Szczerze to, kochani, nie sugerowałam się diaksami, tylko wyglądem tych tatuaży. Nawet nie wiem w sumie, czy on wpływa na historię, czy nie, bo aż tak dokładnie nie doczytałam tego. Tylko tak przeglądałam, wiecie, przewijałam, bo nie chciałam zaspoilerować, nie? Co jest, to jest. Czym was jeszcze zabawić? Mogę opowiedzieć ciekawą historię o tym, jak zaprzyjaźniłem się z Mitchellem. O! Oj, Miki, daj spokój, już sto razy opowiadałeś. <laughs> Okej, kochani, i w tym momencie kończymy pierwszą część tego odcinka. Myślę, że mm, jeśli tam będzie opo- możliwość opowiedzenia tej historii, to już w kolejnej części. Także buziolce, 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 uwielbiam Was i widzimy się w kolejnej części. Papatki, kocham Was!